Transmisję. Czekaj, zobaczyć.
Prywatność, prywatny?
Ej, no właśnie, rel. Tutaj kur... A, link Discorda muszę to zaraz wkleić. Ej, słuchajcie mnie, słuchajcie mnie, słuchajcie mnie.
Prywatny.
Czekaj. Ustawienia. Jak, jak to się robiło, że...
Mikrofonu.
Ustawienie mikrofonu? Czy mógł się wyciszyć? E! Nie wa- dobra, walić. Nie będę chciał się... E, to jest prywatny, nie? Za, szybko.
Zobaczę, czy jesteś.
Nie, bo to jest prywatny. Weź y, link do Discorda szybko wkleję. Wkleję.
Wklej.
Szybko y, Discord. Zaproszę sobie. Nigdy. Generalny nowy link. No ej, no. Ukryte. Czemu? A jakby...
Kopiuj. Po prostu kliknij kopiuj.
Czekaj, ej, czekaj. Nie, do rata wysyłam. Nie, bo stri- tryb streamera mi odpala.
Hmm. Stixxy ostatnio miał sześć dni temu live'a.
Nie, bo to jest bug.
Bug. No po prostu ci...
Ci- Zjaj tam, daję na publiczny. Nie no, może nie jedna minuta, tylko... Nie. Dowolny, inny. Długość dwadzieścia. E, nie, ja chcę, żeby to sekundę było. O, nie masz.
Weź ustaw czas od razu na godzinę tego live'a. Można na Tipply.
Nie, nie masz.
Można.
Ale dobra. O, tryb zwol...
Dodaj godzinę. Na Tipply dodaj godzinę, żeby zleciało sobie.
Aha. Czekaj, czekaj. Tryb zwolniony na taki pięć.
Nie, mo- nie możesz jeden?
Nie, właśnie, bo wtedy jest spam na czacie. E, no.
A, a o to chodzi, ale nie, nie myślałam, że opóźnienie.
Czekaj, czekaj, dostosowanie. E, e, czat. Gdzie to jest było? Szczegóły.
Tylko dla osób z... A, no.
Publiczne. Gotowe. No to kategoria gry. O, Roblox. Dobra, to ja, dobra. Uwaga, i będzie zapis i live się rozpoczynam trzy, cztery, cio.
Nic nie ma.
Co? Ogólnie siema, jak to się jest w streamie, poczekajcie chwilę. Ogólnie siema, jak to się jest w streamie, poczekajcie chwilę. Gdzie to moje trzysta bani? Już trzy osoby. Czekajcie, bo kurde na Discorda daję pingi, tak? trzysta bani. Okej, czekajcie chwilę jeszcze. No, no tak, no dobra. Dałem pingi, okej, do tego jeszcze do tego, no. Dobra, do tego, o. Ogólnie weźcie, jeżeli ktoś jest, bo widzę, że są trzy osoby. Weźcie mi powiedzcie, czy ogólnie tego, widzowie, yy, widać yy, muzykę. A czy słychać muzykę, tak? Czekajcie chwilę. Czekajcie. Siemano, słonko, dzień dobry. Ej, Anka, słychać muzykę? Słychać muzykę? Weź mi powiedz. Halo? Halo? Nie, nie słychać? Mhm, czekaj, to szybki refresh Spotify'a w takim razie. Może mi mówisz. A pan, ty kumasz, że są cztery osoby? A nikt się nie odzywa, nie? Teraz? Teraz słuchać? Czy nie?
Oni w dupie? Eee, może hieny, wiesz, może hieny. Słuchaj teraz muzykę, czy nie? Nie? Kajsia. A, mhm, czekaj chwilę. Mm, muszę... Kurde, to walić Spotify'a. Uszy umyj? Ale nie, bo u mnie jest ta muzyka. Eee, nie rozumiesz, nie rozumiesz, poczekaj. Eee, może Nightbotem, no, Nightbotem. O, no. Weź dodaj Janka do Song Requesta coś. Dodaj coś do Song Requesta. Eee. O. Teraz słuchać? Czy nie? No kur... nie wiem, no. No a ja głupi wierzę, nie? No, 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 no. No, czekaj, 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 czekaj. Co tu mi za jakieś ruskie rzeczy? Czekaj, Anka. A, czekaj. Pyk! Chyba powinno być też czas. No jest, godzinka. Dobra, poczekaj, poczekaj. Dobra, nie. Każdy zajdę czasu. Nie, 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 ej. O nie! I o Jezus Maria, Robert! Robert, ty śmieciu! Siema, Menelu! Siema, cepie rudy. O! Czekaj, śmieciu. Przez tego Roberta. Ej, no! O, dobra, git. Okej. I mi się, i mi nie spam na P W. A, pomyślimy, przyjacielu. Ej, licznik wyzerowała, zajebiście. Czekaj. Wiesz co? Ty, Robert, możesz... A, no. No. No co jest? Nie, dobra. Nie, nie, nie.
sześćdziesiąt M, a nie sześćdziesiąt.
Okej. Nie no. Myślę, że ja jestem łamny, nie? No robię. Nie, dobra. Nie, Anka, co ty gadasz? Anka, nie no, co ty gadasz? Kobieto.
Dobra, jest V, jest G. Co? Z miłym jestem? No ty, Anka, co chwilę tych chłopaków zmieniasz, nie? Okej, będę udawał, że tego nie widziałem. Tak. Dobra, ja bym, kurde, jakieś gifciki może?
Mm.
Korona.
Dodaj ten czas.
Udziel nam ślub. Ja zastanowię się, wiesz. Wow. A, bez przesady.
Kapibara za dwadzieścia dziewięć
Ojojojoj. To bober, to bober. Ty, you Nie, no.
siedem B goście chyba pograł.
Co, co, ale co ci, o co ci gra, kobieto? Albo stoisz na stołach, spódka wie... Mut, a chcesz? A e, gdzie mama ku? Gdzie mama ku? Gdzie mama ku? To zdrówko i od nowa.
Sprawdź, kto jest na live'ie.
Ty, to skręcę. Czekaj. Dobra, S. <clears throat> Ej, co ja zrobiłem? Ej, co by tutaj, proszę państwa, może otworzyć?
Sprawdź, kto jest na live.
A Roberta tu nawet tanka nie ma, więc ty gadasz. Tylko co zapiszę? Małe i duże, słabe i chude. <laughs> Ale nie, go ogólnie tu na streamie nie ma. Wiesz? Mam ochotę, kurde, dzisiaj na jakieś kluczyki, może krysta.
Kogoś, że jesteś na live.
Nie widzi. <laughs> No. Czekać.
Kogo jeszcze? Do Tymonieksa napisz.
Nie, on tak wbija i rasnerski rok jest offline. Jego strona to plaża jest żołądkowa, zdrówko i od nowa. Słuchasz muzykę? Anna, Anna, Anka.
Tylko on napisze.
Nie masz dziewczyny? Nie udzielam pytania na te odpowiedzi. <laughs> Ja pierdolę. Czekaj, bo dobra cena.
Jak nie no. Czekaj. Ale jak trolujesz, masz perma. Do, obiecujesz? Nie. Dobra, czekaj. Co ty gadasz, kobieto? Ej, no realnie, słysz muzyki. Dobra, nie wiem, zepsuty jest ten O B S. Nie wiem. Umiek bungee. Dobra, ciul, ja słyszę, tak? Najważniejsze. Fajnie. Anka, masz jakieś klucze?
Może zadziała.
Ej, ja już widzę, co ty dodałaś, ty mendo. Na, na tego Song Requesta. Ja już, ja już widzę, co ty na niego dodałaś, ty mendo. No teraz chyba powinna być muzyka. Jak nie, to ja idę spać. Anka, masz jakieś klucze na sel? Masz jakieś klucze na sel? Mówię, wszyscy u grubego siedzą. Nikt do mnie nie chce przyjść. No co ty dodajesz do tego Song Requesta? Ja się zaraz tego dodam! Bo, no tak, ale nie, do, nie można takich rzeczy na streamach. Perma na YouTubie dostanę. No co ty dodajesz, kobieto? Jeszcze dwieście, dwieście to za mało. Chciałeś takie, rozumiem? Ale co? No jeszcze... Zaraz musimy chyba zrobić jeszcze Robloxa, nie? Nie chciałem hymny, chciałem piosenkę. Yo. Sam. Dobra, reset Petsima. Znaczy Robloxa.
Black ekran.
Yo.
Black ekran.
Nie wiem. Czekaj, patrz, o teraz będziesz słyszała, nie? Patrzcie się teraz daje słuchawki, nie? I co słuchać przez nie?
<laughs> Daję ci nawet słuchawki.
Widzisz, w słuchawkach jest normalnie muzyka. No chyba, że jesteś głucha i nic nie słyszałaś. Gruby serwer, gruby serwer wyłączyłeś, czy ci kuźwa Robuxów nie dali, nie?
Jesteś nowy youtuber?
Dobra, jeżeli...
Lo- Loso na jedną osobę.
Ro... Ej, dobra, losuję jedną osobą. Dobra, <laughs> losujemy X C, piszę X C, nie? Normalnie e, X C, losuję jedną osobę, yo. Tak. Odleciał się strach. No gruby serwer wyłączył. O, nawet już chyba nikogo nie ma, nie? No nawet chyba już nikogo nie ma, nie? X. Patrz, jest hienka. Tylko sen, sen, sen. A jedna osoba! Ja pier... Ty jedna osoba, nie? Zaraz, kurde. A nie, dobra, jesteś. Jeżeli ktoś chce, to X C, X C. Dobra, gruby ser... Gru... Dla grubego Robuxy widz... y, dali. Tylko co... Kumple! Jeżeli chcecie ekskluzywy, piszcie X C. Kurde, może ja paczki do odcinka sobie kupię i odcinek nagram. Dobra.
Weź odpalić drugiego Robloxa.
Hmm?
Odpalić drugiego Robloxa.
Po co?
Ja chcę apć.
O Jezus Maria. Mała, idę szukać tych paczek. Nie rób tak. Jeszcze jeden. Szczerze, ja chyba dzisiaj live'a kończę wcześniej, nie? Tylko kurwa tego. Zrobię odcinek z paczek.
No nikt nie wbija.
E, robię odcinek ze otwierania stu paczek, nie? Jeszcze idę dziewięć i hopę, ja kończę live'a, nie?
Już?
No, nie chcę i tak, czekaj. Czekajcie na chwilę, mut.